Pedri. Jego nominacja do zdobycia Złotej Piłki ani trochę mnie nie dziwi. W zeszłym sezonie został mistrzem Hiszpanii, zdobył Puchar Króla i Superpuchar Hiszpanii, doszedł do półfinału Ligi Mistrzów, znalazł się w jedenastce sezonu La Liga oraz dziennik The Athletic wybrał go najlepszym zawodnikiem rozgrywek. Na ten moment przez wielu uważany jest za najlepszego pomocnika na świecie. Porównania do Andresa Iniesty nie wzięły się przecież znikąd. W pięćdziesięciu dziewięciu meczach dla Barcelony strzelił sześć goli i zanotował osiem asyst. Pedri jest jednak zawodnikiem, którego statystyki zdecydowanie nie opisują. One same, jak widać, nie są zbyt imponujące. Zdecydowanie więcej niż samych ostatnich podań ma asyst oczekiwanych oraz asyst drugiego stopnia. Do niedawna był bardzo podatny na kontuzję. Często opuszczał boisko z urazem. W sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć zagrał jednak trzydzieści siedem z trzydziestu ośmiu możliwych spotkań w lidze. Opuścił tylko mecz z Walencją w dwudziestej pierwszej kolejce. Rozegrał najwięcej minut oraz średnio minut na mecz od czasu dołączenia do Barcelony, a tyle samo spotkań zaliczył tylko w rozgrywkach dwadzieścia dwadzieścia jeden. Pedri regularnie prezentuje wysoki poziom. Jest jednym z najważniejszych, jeśli nie najważniejszym ogniwem Barcelony. Bez niego gra wygląda zupełnie inaczej. Jedną z największych zalet Pedriego jest inteligencja boiskowa. Czytanie gry, ustawienie się na boisku, kontrola tempa i wizja gry. Oprócz tego ma świetne podania i technikę. Podejmuje dobre decyzje, jest aktywny w odbiorze i wszechstronny. Czy Pedri sięgnie po Złotą Piłkę?